Siemanko, z tej strony NooBek dwa siedem jeden i witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars na moim kanale. Dzisiaj w planie miałem wrzucić inny odcinek, ale wyszła nowa postać, dosyć niespodziewanie. Miała wyjść ona później, ale wyszła jednak dzisiaj. Nagrywam to o godzinie dwunastej, bo nie chciało mi się zalogować do Brawl Stars. Nie mogłem przez y, problemy z serwerami i jest nowa postać, więc ją sobie odbierzemy. No i jest Edgar. Kolejny epic. No coś mi na telefon przyszło. Dobra, wybierzemy sobie tego Edgara, tylko gdzie on jest? Tutaj, na samym końcu.
Wow.
Zanim nim zagramy, otworzymy jeszcze sobie trzy skrzyneczki, które udało mi się uzbierać. Otworzymy najpierw małą skrzynkę. Oprócz punktów nic nie wyleci, oczywiście. Może nam wylecieć chyba gadżet i, i ten. I dwa star powery chyba. Nie wiem. Czy coś nam wyleci z megaboxa? No nie, oczywiście. sto siedemdziesiąt trzy punkty. No i oczywiście sobie Edgara ulepszymy. To jest oczywiste. I będziemy grali nim na podstawowym poziomie. Jest piąty poziom. Dobra, zagramy sobie... O, jedy duo wziąłem. To jest mapa ta, okej. Ja nigdy go nim nie grałem, więc... Nie, nie widziałem na różnych... Yy, na YouTubie jak ten... Jak się nim gra. Nie oglądałem Brawl Talka. Okej, to jest coś takiego. Okej. To jest coś w rodzaju takiego El Primo młodszego. Haha. Okej. Nawet szybko się ładuje ten. Chyba jego atak. O, ile skrzynek na środku. Czy mogę bić trzy tak jak El Primo? Mogę. To sobie wszystkie skrzynki zdobędziemy. O, tutaj chyba będzie za łatwo nawet. O, lagi. Niestety. Może trochę ich być na tym odcinku, mam słaby internet akurat. Za chwilę sprawdzimy, co robi jego ult. Okej. Czy to jest taki skok jak u El Primo? Nie wiem. W dzisiejszym odcinku raczej wszystkie gierki powinny być wygrane. Tak sądzę. Sprawdzimy, co to jest. Dobra. Tak, to jest tak jak u El Primo. Więc Dobra, ta szelka zostanie pokonana raczej. No. Łatwiutka gierka. Puścimy smutną minkę.
I low-key want to win this game.
Bo tej szelce się pewnie smutno zrobiło. Więc wiadomo oczywiście.
Boring.
Klub nam się już trochę powiększył, jest w nim coraz więcej osób. I oczywiście zapraszam do mojego klubu Akademia dwa siedem jeden. Zmieniłem, yy, że, za, że na zaproszenie yy, trzeba, już jest otwarty klub. Po prostu. Nie chciałem już mieć na... Jak to się nazywa? Nie chciałem już mieć ogólnie na... To nie zadaje obrażeń? Bo nie wiem. Już każdy może dołączyć, nawet jak jestem offline, więc nie będzie musiał czekać. Więc jest trochę lepiej. Okej, z tą Jackie też mamy. Super. Akurat jak ten...
Great, now everyone hates.
Jak użyłam ulta, to zginęła.
Wow, hardcore.
O wow, to jest aż takie proste. Zabierzemy mu tego robota. No. Dobra, niech, niech sobie robot go dobije. Druga wygrana, dosyć szybko to idzie, nie sądziłem. Aż tak. No i trzecia ranga wbita.
I could do this if I wanted to.
Okej. Okay. Dobra, lecimy z trzecim meczykiem. Chyba tych meczyków zagramy więcej niż zwykle, ze względu na to, że jak możecie zauważyć, dosyć łatwo się wygrywa.
Uh, back on the grind.
Przez to, że to są takie pucharki. A Edgar to jest na serio super postać. Więc polecam wam wejść od razu po tym odcinku do Brawl Stars i sobie go odebrać. Okej, my sobie tam wlecimy, póki możemy po prostu. No albo dobra. Pójdziemy sobie po skrzynki. Okej. Nie no, super jest ta postać ogólnie. Polecam. Więc od razu po obejrzeniu, po obejrzeniu odcinka zapraszam was do Brawl Stars, żeby odebrać sobie tą postać, bo jest super i to jest darmowa postać w końcu. I też zapraszam was do klubu Akademia dwa siedem jeden, czyli klubu mojego. Nie wiem, ile razy już to powiedziałam w tym odcinku, nieważne. Czyli rozumiem, że to właśnie nie zadaje obrażeń. Ten ult Edgara. Aha. Do burzy wszedł. Po te cube. Dobra, ja sobie w sumie wejdę. Albo dobra, nie wchodzę. Bo to będzie coś takiego, że ja po prostu wejdę, yy, myśląc, że starczy mi H P i po prostu zginę. My sobie postoimy.
Get away from me!
Łatwo. Bardzo łatwo, powiem. Dobra. Jeszcze jeden meczek na pewno zagramy.
Ugh, back on the grind.
Zobaczymy, jak później będzie. Bo strasznie króciutkie są te mecze. Bo tak jak na przykład na yy, nagrodzie to mecze muszą trwać yy, dwie minuty trzydzieści sekund chyba.
I could do this if I wanted to.
Coś takiego. A tu jest akurat solo, to, to na takim niskim poziomie, więc gracze są dużo słabsi.
Wow, hardcore.
Mm. Już w następnym odcinku, jak z Edgarem, to już powinienem mieć yy, powinienem mieć już na nim przynajmniej piętnastą rangę. Aj, bezpośrednio ulta użyłem. Zabijemy ją na tych lagach. Dobra, poczekamy sobie w miejscu, bo lagi powoli ustają.
Great, now everyone hates me. I'm lagging.
Dobra. Yy, jak coś, to jutro będzie odcinek z Brawl Stars, który był nagrywany w piątek, więc nie będzie tam jeszcze Edgara, ani e, po prostu ani otwartych skrzynek i tak dalej, bo wtedy jeszcze ich nie miałem w zasadzie. Ojej, i jaki środek pusty. Znaczy nie pusty, tylko właśnie ze skrzynkami jakimiś.
C E O of Brawl Stars.
Nawet niech sobie tamta postać to zbierze, bo ja z tego bota zbiorę trzy też. Dobra, i gdzie ta postać jest? Ojej, to jest Rico. Przez chwilę myślałem, że to jest spam, bo tak wyglądało trochę. Ja coś tak czuję, że teraz po prostu przegram, bo,
C E O of Brawl Stars.
bo go zlekceważę i po prostu będę walczył z robotami.
Leave me alone!
Dobra, następne trzy cuby. Idę po tego bota, żeby on go nie miał. Przynajmniej sobie trochę cubów będziemy. Dobra, idź.
I low-key want to win this game.
Obijam go po prostu, żeby, żeby w razie czego po prostu nie zginął. Mi się wydaje, czy ja się leczę uderzając.
Big yikes.
Tak, ja się leczę. No, super jest ta postać. Nie zwróciłem na to uwagi we wcześniejszych gierkach. Dobra, zagramy sobie jeszcze jedną rundę, bo jest trochę za łatwo.
I could do this if I wanted to.
Więc jak teraz wygramy, to to będzie najlepszy odcinek. Wszystkie gierki pierwsze miejsce.
This is so lame.
Super. Dobra, to Nity na łatwo podjedziemy, bo ona praktycznie nic mi nie robi.
I'm lagging.
Co najwyżej mnie lekko obije. Dobra, postoimy niestety trochę, bo lagi oczywiście. Uciekniemy tego, temu El Primo. No i teraz go dojedziemy.
Ew!
Się zastanawiam, czy go podjeżdżać. A podjedziemy go. Bo ogólnie to też taki pech. Yy, a propos El Primo, bo El Primo według mnie nadal, jak doszła Rosa, to El Primo według mnie nadal był najlepszą postacią na blisko, ale teraz to już się zmieni. Bo Edgar, co z Edgarem, to ciężko byłoby wygrać. Dobra. Myślę, że sobie pochodzimy dookoła. I sobie zobaczymy, gdzie jest ta postać.
I low-key want to win this game.
Chyba to jest tu. Pójdziemy sobie po niego. Tak na okrężną drogę poszedłem, nie wiem dlaczego. Ha. Dobrze, tutaj nie ma. To myślałem, że jest gdzieś tu. O, łobuz się zrespi, to zobaczymy.
Don't look at me.
Hmm.
Whatever.
Nie no, super. Smutno mi. Dobra, myślę, że to będzie koniec tego odcinka. I może jakaś skrzynka nam wpadnie.
I could do this if I wanted to.
Nie, no nie wpadnie nam, bo mam zero już yy, tokenów do zdobycia. Dobra, to widzimy się w następnym odcinku i elo!